Z treści zadania wynika, że ciężar jest podnoszony z przyspieszeniem, zatem ruch jego jest jednostajnie przyspieszony bez prędkości początkowej. Na wysokości h ciało uzyskuje więc prędkość v. Posiada na tej wysokości energię potencjalną grawitacji mgh i kinetyczną mv kwadrat przez 2. Praca wykonana to zmiana energii mechanicznej naszego ciała, czyli suma jego energii potencjalnej grawitacji kinetycznej na wysokości h. W równaniu tym niewiadomą jest tylko prędkość. Żeby ją znaleźć, skorzystamy z dwóch wzorów z kinematyki. Ze wzoru na prędkość końcową w ruchu jednostajnie przyspieszonym bez prędkości początkowej i wzoru na drogę będącym iloczynem prędkości średniej i czasu. Prędkość średnia to średnia arytmetyczna w ruchu jednostajnie zmiennym. U nas prędkość początkowa jest równa 0, więc v plus v0 przez 2 jest równe v przez 2, no i razy t. I to jest koniec fizyki. W tym momencie skończyliśmy analizę fizyczną. Trzeba układ tych trzech równań rozwiązać. V jest niewiadome. Te dwa równania pozwolą nam znaleźć prędkość V i ją wstawić do równania na pracę. Wyznaczamy z pierwszego równania czas, wstawiamy go do równania drugiego. Zwróć uwagę, że w tym równaniu niewiadome jest tylko v. Wyznaczamy v kwadrat. Mając v kwadrat 2ah, wszystko jest znane, wstawiamy je do wzoru na pracę. Mamy więc mgh plus, dwójki się uproszczą, mah, m i h wyrzucamy poza nawias, podstawiamy dane i znajdujemy, że wykonana praca była równa około 16 500 dżuli.